Jerome K. Jerome, Trzech Panów w Łódce, nie licząc psa. Rozdział osiemnasty. Wczesnym rankiem następnego dnia opuściliśmy Streatley i popłynęliśmy do Culham, gdzie przenocowaliśmy pod płachtą w odnodze rzeki. Pomiędzy Streatley a Wallingford nie znajduje się nic specjalnie godnego uwagi. Począwszy od Cleeve przez ponad sześć mil, na próżno by szukać śluzy. Wydaje mi się, iż jest to najdłuższy, nieprzerwany odcinek w górę od Teddington. Dlatego też klub oksfordzki organizuje tu próbne rozgrywki ósemek. Brak śluz, nader satysfakcjonujący dla wioślarza, dla poszukiwacza wrażeń bywa prawdziwym utrapieniem. Osobiście bardzo lubię śluzy. Stanowią miłe urozmaicenie monotonii wiosłowania. Lubię siedzieć w łódce i powoli wynurzać się z chłodnych głębin ku nowej przestrzeni i świeżym widokom. Albo dla odmiany opadać w dół, znikać z powierzchni ziemi, potem czekać, aż zaskrzypią ponure wrota, a wąskie pasmo światła dziennego rozszerzy się, odsłaniając uśmiechnięte lico nadobnej rzeki. Łódeczka wydostaje się z więzienia i na powrót wypływa na rozległe, gościnne wody Tamizy. Śluzy bywają nader malownicze. Oto krzepki, wiekowy dozorca, jego roześmiana żona i jasnooka córka, aż miło zamienić dwa słowa. A raczej było miło. Towarzystwo Konserwacji Tamizy zamieniło się ostatnio w towarzystwo do zatrudniania idiotów. Większość nowych dozorców śluz, zwłaszcza w bardziej uczęszczanych rejonach, to banda nadpobudliwych, nerwowych starców, kompletnie nieprzystosowanych do sprawowania owej funkcji. Przypowieść autora. Spotykasz tam inne łodzie, wymieniasz ploteczki, Tamiza przestałaby być krainą z bajki bez śluz usianych kwieciem. Skoro mowa o śluzach, przypominam sobie pewien wypadek, który mało nie przydarzył się mnie i George'owi w pewien letni poranek w Hampton Court. Dzień był piękny i na śluzie panował wzmożony ruch. Jak to często bywa, przedsiębiorczy fotograf szykował się do uwiecznienia grupy ludzi, które oczekiwały na przeprawę. Zrazu nie połapałem się w sytuacji, to też zdziwiłem się niezmiernie, widząc, jak George w pośpiechu wygładza spodnie, mierzwi włosy i zawadiacko zsuwa czapkę na tył głowy, przybierając na poły uprzejmy, na poły melancholijny wyraz twarzy. Następnie zastygł we wdzięcznej pozie i pospiesznie upchnął wielkie stopy pod ławką.
W pierwszej chwili uznałem, że zobaczył jakąś znajomą panienkę. Rozejrzałem się dyskretnie. Wszyscy dokoła, jak na komendę, zamarli bez ruchu w pozach rodem z japońskiego wachlarza. Dziewczęta uśmiechały się słodko. Ach, jak uroczo wyglądały! Panowie zaś jak jeden mąż zmarszczyli brwi, przybierając srogi, a zarazem dostojny wygląd. Nagle spłynęło na mnie olśnienie. Na Boga, czy aby zdążę? Nasza łódź znajdowała się na samym początku. Niegrzecznie byłoby zepsuć facetowi ujęcie. W popłochu zająłem pozycję na dziobie, opierając się z niedbałym wdziękiem o bosak w pozie, która świadczyła o mej niesłychanej sile i zwinności. Zrobiłem sobie loczek na czole i przywołałem na twarz wyraz łagodnej zadumy z domieszką cynizmu, który ponoć bardzo mi pasuje. Kiedy trwaliśmy w oczekiwaniu na decydujący moment, nagle ktoś zawołał z tyłu. Ty, uważaj na swój dziób! Nie mogłem się odwrócić, aby sprawdzić, o czyj dziób chodzi. Kątem oka łypnąłem na facjatę George'a. Wydawała się w porządku, a przynajmniej nie działo się z nią nic, czemu można by zaradzić. Następnie spojrzałem zezem na swój nos. Jego wygląd również nie wzbudził mojego niepokoju. Patrz na dziób, ośle jeden! Zabrzmiał ponownie ten sam głos, tym razem głośniej. Po chwili dołączył doń kolejny. No zabierz ten dziób! Hej, wy dwaj, wy dwaj z psem! George i ja nie mieliśmy odwagi ruszyć się z miejsca. Fotograf trzymał rękę na aparacie i w każdej chwili mógł zrobić zdjęcie. Czy to nas mieli na myśli? Niech pilnują własnych dziobów, ot co. Naraz wszyscy rozdarli się jak na komendę, a z tyłu huknął tubalny głos. Spójrzcie na swoją łódkę, panowie! Hej, wy dwaj, w czarnej i czerwonej czapce, jeśli się nie pospieszycie, na zdjęciu będą wasze trupy. Wtedy popatrzyliśmy na naszą łódkę i zobaczyliśmy, że zahaczyła dziobem o drewnianą część śluzy. Woda wzbierała dookoła, coraz bardziej przechylając łódź. Jeszcze chwila, a byłoby po nas. Niewiele myśląc, chwyciliśmy za wiosła i odepchnęliśmy się od ściany. Padliśmy jak dłudzy na dno łodzi. George i ja wyszliśmy ładnie na tym zdjęciu. Naturalnie pech chciał, że fotograf uruchomił swą przebrzydłą machinę dokładnie w chwili, kiedy obaj leżeliśmy na plecach z oczami w słup i chwacko zadartymi w górę nogami. Nie trudno zgadnąć, że nasze stopy znalazły się na pierwszym planie. Ściśle rzecz biorąc, zasłoniły cały widok. Tuż za nimi widniały fragmenty pozostałych łodzi i strzępy krajobrazu, które wszelako wypadły tak blado, że zdjęci wstydem ludzie rezygnowali z zamawiania fotografii.
Właściciel statku parowego, który zamówił sześć odbitek, unieważnił zamówienie na widok negatywu. Oświadczył, że kupi odbitki, jeśli ktoś pokaże mu na zdjęciu jego statek. Nikt nie sprostał temu zadaniu. Statek ukrył się gdzieś za prawą stopą George'a. Sprawa zrobiła się bardzo nieprzyjemna. Fotograf twierdził, że George i ja powinniśmy zamówić tuzin odbitek na głowę, ponieważ zdjęcie w dziewięciu dziesiątych przedstawiało właśnie nas. Odmówiliśmy, tłumacząc, że skoro postanowił nas uwiecznić w całej krasie, nie musiał robić tego do góry nogami. Położone sześć mil od Streatley Wallingford to stare miasteczko, które odegrało istotną rolę w procesie kształtowania się historii naszego kraju. W czasach Brytów była to nędzna osada z błota i gliny. Rzymskie legiony zastąpiły lepianki potężnymi fortyfikacjami, których śladów czas jeszcze nie zdołał zatrzeć. Co jak co, ale starożytni murarze nie mieli sobie równych. Ale czas, który nie dał rady rzymskim fortecom, dla ich twórców okazał się mniej łaskawy i wkrótce obrócił ich w proch. W latach późniejszych na tamtych terenach ścierali się dzicy Sasi i potężni Duńczycy, potem ich miejsce zajęli Normanowie. Było to miasto otoczone murami i ufortyfikowane aż do rewolucji angielskiej, gdy ucierpiało dotkliwie za sprawą oblężenia przez księcia Fairfax. Wreszcie upadło, a wały zrównano z ziemią. Od Wallingford aż do Dorchester okolice rzeki stają się bardziej pagórkowate, urozmaicone i malownicze. Dorchester leży w odległości pół mili od Tamizy. Jeśli podróżujesz małą łódką, możesz podpłynąć tam wodą. Najlepiej jednak wysiąść przy śluzie w Day i przejść na przełaj przez pola. Dorchester to sielski zakątek pogrążony w niezmąconej ciszy. Podobnie jak Wallingford, również i to miasto pamięta czasy starożytnej Brytanii, kiedy nosiło nazwę Caer Doren, czyli miasto na wodzie. Nieco później Rzymianie utworzyli tu obóz, którego wały do dziś tworzą obręcz w postaci niskich, równych pagórków. W czasach saskich była tu stolica Wessex. Stare Dorchester zaiste było niegdyś silnym i potężnym grodem. Teraz spoczywa na uboczu pogrążone w głębokim śnie, z dala od zgiełku wielkiego świata. Wokół Clifton Hampden, staroświeckiej, urokliwej i ukwieconej wioski, roztacza się imponujący malowniczy widok.
Jeśli postanowisz tu przenocować, koniecznie zatrzymaj się pod stertą jęczmienia. Jest to bez dwóch zdań najmilsza, najbardziej tradycyjna gospoda w promieniu kilku mil. Stoi w pewnym oddaleniu od wioski, na prawo od mostu. Jej niskie szczyty, słomiana strzecha i witrażowe okna przywodzą na myśl książkę z bajkami. Wnętrze zaś przenosi nas do innego świata. Bohaterka współczesnego romansu zapewne pokręciłaby na nią nosem. Jest to zwykle osóbka słusznego wzrostu, chodząca z dumnie uniesionym podbródkiem. W gospodzie pod stertą jęczmienia przy pierwszej okazji zapewne wyrżnęłaby głową w sufit. Amator mocniejszych trunków też nie byłby zadowolony, ani chybi napotkałby tu zbyt wiele niespodzianek w postaci schodków, które nieoczekiwanie prowadzą raz w górę, raz w dół. Powrót na górę do sypialni też mógłby się okazać nie lada wyzwaniem, nie mówiąc o znalezieniu łóżka. Następnego ranka zerwaliśmy się skoro świt. Chcieliśmy dotrzeć do Oksfordu przed dwunastą w południe. To zdumiewające, jak wcześnie można wstać, kiedy człowiek biwakuje pod gołym niebem. Owinięty pledem, na gołych deskach, z walizką pod głową, zrywasz się jak skowronek, choć w puchowym wyrku błagałbyś o jeszcze pięć minut. Pośpiesznie zjedliśmy śniadanie i przed wpół do dziewiątej minęliśmy śluzę w Clifton. Na odcinku od Clifton do Culham brzeg jest płaski i monotonny i niezbyt ciekawy, ale za śluzą w Culham, najzimniejszą i najgłębszą śluzą w Tamizie, krajobraz ulega pewnej poprawie. W Abingdon rzeka płynie wzdłuż ulic miasta. Abingdon to typowe, prowincjonalne miasteczko, czyste, spokojne, przyzwoite aż do bólu i nudne jak flaki z olejem. Jest stare i bardzo się tym szczyci, ale wątpię, czy może się pod tym względem równać z Wallingford lub Dorchester. Niegdyś stało tu słynne opactwo. W obrębie ruin poświęconych murów mieści się teraz gorzelnia. W miejscowym kościele pod wezwaniem świętego Mikołaja znajduje się pomnik Johna Blackwalla i jego żony Jane, którzy zmarli w tym samym dniu, dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc sześćset dwudziestego piątego roku. W kościele świętej Heleny widnieje informacja, że W. Lee, zmarły w tysiąc sześćset trzydziestym siódmym roku, wydał ze swych lędźwi dwustu bez trzech. Po dłuższym namyśle odgadniecie, że pan W. Lee dorobił się stu dwudziestu siedmiu potomków.
Pan W. Lee, pięciokrotny burmistrz Abingdon, niewątpliwie przysłużył się swemu pokoleniu. Mam wszelako nadzieję, iż w przeludnionym wieku dziewiętnastym nie znalazłby wielu naśladowców. Odcinek łączący Abingdon z Nuneham Courtenay jest prześliczny. Warto odwiedzić Nuneham Park, który można oglądać we wtorki i czwartki. W domu znajduje się imponująca kolekcja obrazów i osobliwości, a przyległe tereny też są godne uwagi. Zbiornik tuż za groblą w Sandford to wymarzone miejsce, by się w nim utopić. Prąd głębinowy jest tutaj bardzo silny i jeśli na niego natrafisz, już po tobie. Postawiono obelisk w miejscu, gdzie dwóch mężczyzn utonęło tu podczas kąpieli. Prowadzące nań schodki służą jako trampolina śmiałkom, którzy na własną rękę chcą sprawdzić, czy miejsce rzeczywiście jest niebezpieczne. Młyn i śluza w Iffley na milę przed Oksfordem to ulubiony temat pejzażystów. Na tle przedstawiających je obrazów wypadają jednak trochę blado. Zauważyłem, że niewiele rzeczy na tym świecie dorównuje swoim podobiznom na płótnie. O wpół do pierwszej minęliśmy śluzę w Iffley, następnie wysprzątaliśmy łódź i przygotowaliśmy się do postoju. Czekała nas jeszcze mila drogi. Droga pomiędzy Iffley i Oksfordem to moim zdaniem najtrudniejszy odcinek Tamizy. Trzeba się tu urodzić, aby w pełni go rozgryźć. Płynąłem tędy parę razy, ale jeszcze się we wszystkim nie połapałem. Człowiek, który pokona ów szlak w linii prostej, bez żadnych przygód, na pewno poradzi sobie mieszkając pod jednym dachem z żoną, teściową i najstarszą siostrą oraz służącą, która zna go od kołyski. Najpierw prąd znosi cię na prawy brzeg, potem na lewy, a następnie wyrzuca cię na środek i obraca trzy razy. Potem pędzisz przed siebie na łeb, na szyję i cudem unikasz uderzenia z łodzią uniwersytecką. Tym sposobem stanęliśmy na drodze wielu łodziom, które nie pozostawały nam dłużne, w związku z czym w powietrzu aż iskrzyło od przekleństw. Nie wiem, jak to się dzieje, ale na rzece wszyscy są zawsze niezwykle podenerwowani. Drobne incydenty, które na lądzie zbylibyśmy machnięciem ręki, na wodzie doprowadzają nas do białej gorączki. Kiedy George lub Harris robią z siebie durniów na lądzie, ja tylko uśmiecham się pobłażliwie, podczas gdy ich wygłupy w łodzi budzą we mnie żądzę mordu.
W przypadku kolizji z inną łódką najchętniej wziąłbym wiosło i zatłukł nim wszystkich pasażerów. Ludzie cisi i z natury łagodni na łodzi przeistaczają się w chuliganów i brutali. Pływałem niegdyś w towarzystwie pewnej młodej panienki. Była to oczywiście osóbka o słodkim i miłym usposobieniu, ale na rzece aż przykro było jej słuchać. A niech go wszyscy diabli! Krzyczała, gdy jakiś niefortunny wioślarz zablokował jej drogę. Gdzie on podział oczy? Albo do licha z tym paskudztwem! Wołała, gdy żagiel odmawiał jej posłuszeństwa. Następnie chwytała go oburącz i szarpała we wszystkie strony. Zaznaczam, że na lądzie była wprost do rany przyłóż. Powietrze nad Tamizą wywiera demoralizujący wpływ na ludzkie usposobienie. To pewnie dlatego flisacy bywają tak grubiańscy i częstokroć używają słów, których później przychodzi im srogo żałować.